Możliwe, że jesteś zaawansowanym użytkownikiem Lightroom, ale nigdy nie importowałeś presetu do programu. A może zwyczajnie chcesz uporządkować foldery z presetami, ale nie wiesz, jak to zrobić. W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, jak wgrać presety do Lightrooma oraz jak nie zginąć w ich nadmiarze. Zapraszam! Jeszcze raz witajcie po przerwie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zaimportować presety do Lightrooma. Po włączeniu Lightrooma oczywiście przechodzicie sobie na zakładkę Develop. Będziecie mieli tak wyglądający panel. To są wszystkie presety, które dostajecie razem z Lightroomem. One wszystkie są w zestawie. Możecie sobie je zostawić. Ja dla większej przejrzystości usunę dzisiaj te wszystkie presety, wyłączę je. Zapisujemy i nie mamy już żadnych presetów. I teraz możemy przejść do importowania presetów, do wgrania ich. Najpierw oczywiście musicie mieć te presety, pobrać sobie ze strony. To bez różnicy, czy one będą darmowe, czy będą płatne, czy będą z naszej strony, czy z jakiejkolwiek innej. Pobieracie, rozpakowujecie, wracacie z powrotem do Lightrooma. Wybieramy sobie edycja, preferencje. Przechodzicie na zakładkę presety. Prawdopodobnie będziecie na zakładce ogólne, ale przechodzicie na zakładkę presety. I w panelu wybieracie sobie lokalizację przechowywania presetów. Wybieramy pokaż presety. Wchodzimy do katalogu Develop Presets. I w tym miejscu umieszczamy presety. Wystarczy je tu wkopiować. W tym celu otwieramy nasz katalog, w którym mamy presety. Wkopiujemy nasze presety w to miejsce. Po wkopiowaniu tych presetów wracamy do Lightrooma. Musimy go zrestartować. I po chwili Lightroom powinien wczytać nasze presety i powinny być one widoczne w panelu presety. Tak dzieje się w starszych wersjach. W nowej wersji Lightroom musi przerobić te presety na wersję XMP. Dlatego jeszcze raz wchodzimy w edycję, preferencje i pozwalamy mu przeliczyć presety do wersji XMP. Akceptujemy, zamykamy i możemy cieszyć się presetami. A teraz pokażę Wam, jak stworzyć katalogi i zaimportować preset w inny sposób. Wchodzimy w paletkę presetów, wybieramy plusik, tworzymy sobie jakiś preset dowolny, dowolną nazwą i tworzymy nową grupę. Ja sobie utworzę grupę o nazwie Urban. Tworzę preset, zostawiacie cokolwiek, chodzi tylko o utworzenie katalogu w tej chwili. I do tego katalogu możemy sobie zaimportować preset. Wybieramy sobie w katalogu preset, który nas interesuje i możemy zaimportować sobie nasz preset. Ja sobie importuję nasz preset Freeride. I oczywiście nie jest to przypadek, ponieważ ten preset dostaniecie dzisiaj do pobrania gratis. A ten stary możemy sobie usunąć, na nim nie ma zrobionego nic, on był tylko zrobiony po to, żeby utworzyć katalog. A teraz pokażę Wam, jak naszym presetem Freeride możemy obrobić kilka zdjęć. Prawda, że od razu ciekawe? Ale przejdźmy do bardziej miejskich klimatów. Ja wczytałem sobie wcześniej kilka zdjęć. Od razu ciekawe. Przejdziemy dalej. I tu fajne zdjęcie z Rzymu.
Zwiększmy sobie troszkę ekspozycję. Poprawmy może balans bieli, wyprostujmy je trochę. Prawda, że fajnie? Tutaj tym suwakiem możecie wpływać na klimat zdjęcia. Widzicie, jak zmieniając temperaturę barwową wpływamy na zdjęcie. Przekadrujmy sobie je trochę, wyprostujmy lekko może, chociaż ono chyba jest proste. Także zostawimy to na razie. Skopiuję sobie to teraz. I możemy wklejać sobie to na inne zdjęcia, dostosować lekko temperaturę bieli. No, ok, kolejne zdjęcie wklejamy, dostosujemy ekspozycję. Koszyki warszawskie. Zwiększmy troszkę nasycenie kolorów. Wyprostujmy. Ten preset będzie bardzo fajnie pasował do wszelkich industrialnych zdjęć streetowych. Znowu Warszawa. Zwiększymy ekspozycję. Możemy pobawić się tutaj suwakami kontrastu, nasycenia kolorów. No i dostosować balans bieli do takiego, jaki nam się najbardziej podoba. Ok. Śniadanie w Dublinie. Kto by takiego nie chciał? Bardzo fajne. Uwaga, zaczekaj na zielone. W Dublinie wszyscy chodzą na czerwonym świetle. Bardzo fajne. Dostosujmy sobie ekspozycję, balans bieli. Możemy też ustawić kontrast, nasycenie kolorów. Wszystkich całkowicie bądź poszczególnych składowych. Też fajne zdjęcie z Dublina. Możemy zwiększyć ekspozycję jak zwykle. Highlightsy, nasycenie kolorów. Warto eksperymentować, warto się bawić, warto robić zdjęcie tak, jak się Wam najbardziej podoba. Trochę wyprostujemy. Ok, bardzo fajnie. Zdjęcie praktycznie fajne jest po nałożeniu od razu presetu. Możemy poprawić balans bieli i dostosować jak zwykle ekspozycję. Nasycenie kolorów. Lekko je wyprostujemy. Chociaż tutaj było naturalne nachylenie terenu.
I tu bardzo fajnie nasz preset będzie współgrał z żółtymi liniami. Teraz sobie je chyba nawet poprawimy. Zwiększymy trochę nasycenie w żółciach, ale wcześniej dostosujemy sobie zdjęcie. Można je spróbować lekko wyprostować, zwiększyć może trochę kontrast, lekko przekadrować. I teraz pobawimy się trochę z kolorami. Damy więcej żółtego. Zobaczcie, jak to się robi. Możemy zwiększyć saturację w samych żółciach, zmniejszyć ich jasność, pomarańcze. Zobaczcie, jak zmiana poszczególnych suwaków w zakresie hue, saturacji czy świateł wpływa na kolorystykę. Czy dla kanału czerwonego, dla pomarańczy, czy dla żółci. Możecie się również bawić w zależności od zdjęcia. Możecie to regulować w każdym presecie. Zachęcam do zabawy tymi suwakami. Jeszcze jedno ciekawe zdjęcie z Grafton Street w Dublinie. Możemy je trochę przekadrować, wyprostować. Ok. Słuchajcie, jak zwykle mamy dla Was kod rabatowy. To jest ET2019, ET od YouTube'a 2019. Ten kod będzie działał przez cały rok i to jest 10% rabatu na cały asortyment w naszym sklepie. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli ten film Ci się spodobał, upewnij się, że dałeś subika. Pomoże mi to w docieraniu do większej liczby osób. Dzięki.